Cześć, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku ktoś z nich przejmie moją rolę. Tak dokładnie, zagramy w butelkę o to, kto będzie szefem przez cały, cały, cały dzień i będzie mógł dyrygować tak naprawdę całym naszym zespołem. Jesteście na to gotowi, że ktoś z Was dzisiaj będzie mieć pełną kontrolę nad resztą?
Ja zawsze mam kontrolę, zawsze mam władzę, zawsze czuję się osobą, która rozkazuje.
Znaczy nie rozumiem tylko... Dlaczego mamy losować? Dlaczego po prostu nie możesz wybrać mnie?
Nie, nie mogę wybrać, bo to ma być w miarę
Losujmy.
No to wybierz mnie.
uczciwe, tak?
Ale to co, koło fortuny decyduje?
Wydaje mi się, że butelka może zadecydować. Jak koło fortuny ma to zrobić?
No jak, rozpiszemy, rozpiszemy kto jest gdzie, po prostu kto jest jaką cyfrą i tyle.
A po co mamy dzisiaj sobą rządzić?
Tutaj już są literki nawet znaczy cyfry.
Ale tam nie ma tyle cyferek, kupca na razie. Jak nie ma tyle? Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, trzy,
Chcesz mi powiedzieć, że będę dzisiaj komuś służył?
Chyba idealnie jest.
sześć, siedem, masz siedem?
Jeżeli wypadnie na ciebie, to tobie będą służyć.
Ale czemu ktoś ma komuś w ogóle służyć?
No bo taki odcinek, no, no co, no wybieramy jedną osobę, która...
Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego to mają losować. Ty powinieneś po prostu powiedzieć, że ja jestem i ja im rozkazuję.
Ja mogę służyć, jestem chętny, żeby w to grać.
Co?
Dlaczego ja im nie rozkazuję?
Grajmy w to.
W końcu.
A dlaczego ty masz rozkazywać?
No bo zasługuję na to. Chociaż raz.
Aha, tak uważacie?
Z jakiej racji niby?
I ja od razu Fagata by zrobiła out.
Co jest powodem, co jest powodem tego, żebyś ty...
Fagatę.
Ja i tak zawsze się rządzę i więc...
Fagatę wyjebie.
Ale nie, nie losujemy.
Od razu ja już bym przez okno wyrzucała kazała jej.
Losujemy czy co?
Dobrze, w każdym razie zapraszam Państwa do oglądania. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału.
Ponieważ do miliona zostało już tylko czterdzieści tysięcy. Dlatego upewnij się, że kliknąłeś już czerwony przycisk i stał się on szary.
Czyli taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole. A my cóż, przechodzimy do losowania, zaraz zadecydujemy, czy to będzie koło fortuny, czy, czy coś innego. Może butelka. Dobra, zapraszam Państwa do oglądania.
Chcę brać udział w losowaniu.
Ja mam liczbę jeden.
Tak, musisz brać udział w losowaniu, tak jak każdy. Dobra, w każdym razie, jaką kto ma liczbę?
Przestań bić ją, spokojnie, tak?
No to kto ma jaką liczbę? Dawajcie po kolei.
Jaszczur, ty masz po zielono.
Ja mam różowe, ja mam różowe, ja mam różowe.
Ja zielony.
Ty masz dwójeczkę, tak?
Ja mam piątkę.
Ty masz piątkę.
Ja mam szóstkę, bo różowa.
Ty masz szóstkę, bo różowa.
Dobra. Siódemka.
Siódemka.
A mi została jedynka.
A ty?
Trójeczka.
Trójeczka. Dobrze, to przypomnijcie, weźcie ustawcie się od jeden do siedem.
Dobra, będę pierwszy chyba.
Ty jesteś co?
Jedynka, to jest dwójka.
Czyli co, ty jesteś jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Losujemy. To nie jest ustawione.
Mocno! Mocno, kręć z całej siły.
Te, ten, kto na ten, na kogo wypadnie, decyduje o całym naszym dniu, czyli macie przesrane. No dobra.
Ja no nie mogę się doczekać, zobaczymy.
O moim też, ja nawet nie biorę w tym udziału.
No bo ty zawsze rządzisz.
O!
To jest najgorsza opcja.
Oj, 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 ale macie przerąbane!
Jedziemy do Ameryki! Powiedz, że chcesz, żebyśmy jechali do Ameryki.
Jedziemy do Los Angeles. Dobra.
So close.
Wychodzisz na trzydzieści minut z domu.
Czemu?
No bo tak ci każę.
Powinnaś powiedzieć, tak jest, panie.
Ej, ty nie rządzisz!
Nie, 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 nie.
<laughs>
Tylko on wyłącznie decyduje. Na pewno ma wyjść?
Tak, niech się przejdzie trochę, ochłonie.
No ale przecież logiczne, że nie wyjdzie na trzydzieści minut.
Bez butów.
Ale jak bez butów?
No po prostu wywalam ciebie z domu, nie czaisz?
Stary, ona się przeziębi.
Kochanie, czy on może tak...
Wywalam cię z chaty! Wyjdź stąd!
Nie masz prawa głosu, wypadł.
No.
Na ile? trzydzieści minut, godzina?
Ale Wiola, ty też nie masz prawa głosu.
Ale...
Mi tylko Kamuś może rozkazywać.
Dobra, to trzydzieści minut.
No
Nie no, dzisiaj...
Dobra, wypadł, wypadł z chaty. Weź.
Dzisiaj masz innego kamusia.
Wiolka, pozwalam ci ją wywalić, obezwładnić. Możesz ją teraz w tym momencie wywalić.
O, masz dzisiaj ze Zesrane.
O Jezu. Będzie...
Stary, ale później będziesz miał ją na sumieniu.
Dobra, zatrudniam Wiolkę jako mojego wspólnika.
Stary, ale ona się przeziębi.
Zamknij mordę, śmieciu.
Em, mogę wywalić jej rzeczy z kamusia pokoju?
Zamknij pysk. Możesz wywalić jej rzeczy z kamusia. Dobra, idziemy dalej.
I to był twój pomysł. To był twój pomysł.
Stary, ja nie wiedziałem, że na dredziarza wypadnie.
Ty bierzesz, ty bierzesz to na klatę wszystko, co się wydarzy dzisiejszego dnia.
Uhuhu, do...
Nasze życie spoczywa na twoich barkach.
Dobra, yy, Kamuś, yy, weź, yy, po, powiem ci tak.
Mogę ją wywalić? Mogę ją wywalić?
Jak ona tu wejdzie, płacisz mi trzysta złotych. Za każde
Ej,
Zostaw mnie,
wejście do tego domu trzysta
mogę ją wywalić?
na. Nie, nie, nie.
złotych dla mnie. Tak.
Nie, nie, mnie nie wywalasz.
Mogę ją wywalić?
Nie, ciebie nie wywalam, ty możesz być. Nie przeszkadzasz mi.
Pa, ja będę
Ona mi przeszkadza, bo brzydko na kamerze wygląda, jak stoi i mi to nie
Ty patrz, oni kłamią, koc jej
Dobra, ale zamknij się już,
pasuje w ogóle, nie
dają, koc jej
dredziarz.
pasuje mi to.
dają, zobacz, koc jej dał.
Dajesz jej koc? To. Dobra, niech będzie. Pozwalam ci, ale masz za to karę dziesięć pompek.
Dawaj.
Ale czemu ty mu dajesz przyjemną karę?
dziesięć pompeczek. No tak o. Wiolka kopnij jaszczura.
Jezu, ale jaki wysportowany.
Dobra, możemy iść dalej.
No co mi to
A ty, pajacu, cały dzień za mną łazisz i mnie nagrywasz.
Żałuję, że ten pomysł, żałuję, że wymyśliłem ten pomysł.
Żałujesz, że wymyśliłeś ten film. A co, nie spodziewałeś się, jakby trafiło na mnie? Proszę cię, nie przemyślałeś tego.
Ale to była szansa jeden na siedem. Szansa jeden na siedem.
No i masz problem. Słuchaj, ty, szefunciu, ci teraz coś powie, Karol. Szefunciu, słuchaj, posprzątasz mi.
Mm, mhm.
Wszystkie rzeczy mają być poskładane.
Czemu nie Wiolka?
Bo dzisiaj ty. A później dzisiaj jakoś inaczej rozliczymy, okej? piętnaście...
To jest mobbing, stary.
Dobra, trzydzieści minut. Niech będzie trzydzieści minut.
Mhm.
Przyjemności. Złóż mi wszystkie rzeczy, jakie tutaj są. I wy wywal ten papier, bo nie wiem, zagraca mi tu od kilka, od kilku dni.
Dobrze, ale ja widzę, że ty jesteś obsesed.
No tak.
Jesteś obsessed na moim punkcie, widzę.
No mam maszę. Ty też masz mas maszę, tak?
Tak.
Pamiętaj, żeby ładnie pościelić łóżko, a potem się w tej pościeli yy, prześpimy.
Nie ma takiej opcji. To jest Polska, stary.
Jestem twoim szefem, rozkazuję ci, tak?
Ale to jest Polska, nie Kamzoka.
No właśnie, jesteśmy w Polsce, dlatego ci rozkazuję i mam władzę.
No właśnie, stary, stary, nie możesz aż tak rozkazywać.
Dobra, cicho bądź, zamykamy ją tu. I jak stąd wyjdziesz, to masz przerąbane. Nie chcesz stąd wychodzić. Tylko zobaczę, jak opuszczasz ten teren, te pomieszczenie, od razu, od razu daję ci karę.
Mhm.
Nie będzie fajnie, nie będzie miło.
Jaką? Fuck daddy.
Nie wychodzisz stąd, tak? Posprzątane ma być. Zacznij od ubrań. Najpierw się ubrania składa, tak? A później łóżko ścieli. Idiotka. Co, pajacu?
Że chyba poczułeś się, co?
No tak jak zawsze.
Powiem wam, widzowie, że to był chyba mój najgłupszy pomysł, jaki kiedykolwiek miałem, żeby oddawać władzę dredziarzowi. Bo oddać mu władzę to jest naprawdę najgłupsze, co mogłem zrobić kiedykolwiek. Naprawdę nie sądziłem, że...
Eee, śmieciu, miałeś za mną łazić, co? Frajerze, tępy, najgorszy, obłudny, fałszywcu.
Dobrze, idę.
Szybciej, no ruszaj dupę, no! Ile mam czekać na ciebie, małeś, miałeś chodzić z kamerą, a nie łazisz i znowu nie spełniasz swojej roli. To po co ten odcinek, po co to wszystko? Jak nie umiesz się zachować? Karzeł, taca.
Co? Jaka taca?
Jaka taca? Nie wiesz, jak taca wygląda?
Nie.
Jak nie wiesz, jak taca wygląda?
No a gdzie jest taca?
Zawsze łaziłeś.
Co ty chcesz?
No do tego jesteś, no! Mam ci przypominać?
Ale co, do czego?
No do tacy noszenia, a do czego?
To daj mi tacę.
A ja nie wiem, gdzie jest, ja mam ci jeszcze jej szukać? Może mam ci ją podać do ręki? Chyba zgłupiałeś, żartujesz. O, podałaś mu? Dobrze. Masz łazić za mną z tacą, ma być na niej sok, sok.
Do picia. Nalej mi teraz. Chce mi się...
Jezu, dredziarz, nie przesadzasz trochę?
Do szklanki masz mi nalać, debilu. Do szklanki.
Nie przesadzasz trochę, dredziarz? Poczułeś się za bardzo.
Jeszcze jedno słowo. Jeszcze jedno słowo. Nie chcesz, nie chcesz, nie chcesz kon- konfrontacji.
Dredziasty, ale byliśmy niedawno takimi ziomeczkami, z Maciusiem było wszystko okej.
Nie.
Ale niedawno byliśmy takimi ziomalami, wszystko piona bita, ten, ten, a tutaj co nagle?
Nie. A ty nie możesz się troszeczkę pośpieszyć?
Nie, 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 już dobrze wszystko.
Czy, czy problem masz z głową? Masz tak chodzić za mną, bo mi się pić chce co jakiś czas. Co jakiś czas mam ochotę się napić, tak? A jak zbijesz tą szklankę, tylko ją zbijesz, gwarantuję ci, że nie, nie, ja nie chcę być w twojej skórze. Masz za mną łazić i trzymać cały czas tą tacę w rękach. A ty przestań żreć.
Co, jaki to ma sens?
Ty, pachole, chodź tu.
Ty do mnie mówisz?
Dzisiaj pachol jesteś, bodyguard. Jak wolisz, pachol czy bodyguard? Niech będzie bodyguard. Łazisz za mną i, i masz mnie bronić. Jak będą się sprzeciwiać, ja nie będę brudził swoich rąk, tylko ze względu na to, żeby im przetłumaczyć, co robią źle. Jak mu spadnie szklanka, on obrywa.
Trochę.
Jak on do mnie zapyskuje, też obrywa.
A od kogo?
Jak ktokolwiek coś do mnie źle powie, też obrywa.
Ale wiesz, że ty wprowadzasz troszeczkę taki reżim, nie? Taki jak, jak ty się troszeczkę...
Wprowadzam reżim, tak. W końcu!
Dyktatorem jesteś,
Ale
W
czy co?
pamiętasz?
końcu nadszedł ten moment!
Ale wiesz, że ty się zachowujesz...
W końcu należało mi się!
Zaczynasz mocniej niż huragan na starcie się zachowywał.
Nie, bo ja nikogo z kanału bym nie wywalił, bo jesteście mi przydatni.
Aha, czyli wolisz, czyli wolisz się po prostu na nas wyżywać, tak?
Choć, chociaż przynajmniej tyle z tego by będzie.
Ale ty przed chwilą... Przed chwilą Agatę z domu.
Nie trzęść tej tacy! Stabilnie masz trzymać.
A gdzie jest w ogóle Fagata?
Stary, ja nie chcę do nikogo używać przemocy.
Ona poszła się przejść, czy co? Bo zimno jest tutaj jak cholera.
Strasznie jest zimno.
Nie wiem, gdzie ona jest, jest strasznie zimno.
Do domu wracamy. Do domu idziemy.
I ja się zaraz przeziębię, ona jest na... A to nie, klapki dostała, na szczęście dostała klapki.
Szybciej do... Czemu stoisz?
A ja nie chcę do nikogo używać przemocy, a to jest twoja wina.
Mówię, że chcę do domu wejść. Mówię, że do domu chcę wejść, to wchodzimy do domu, tak?
I co, i mam za tobą chodzić cały czas?
No tak! Ty jeszcze nie wiesz, co cię czeka, człowieku.
Sobie chrupki porozwalę.
Zmiana planów, żryj to.
Co, mogę jeść?
Masz to żryć. Z ziemi najlepiej. Jeść.
Jak ziemię? Słyszało cię? Te pogniecione może będę jadł.
No tak, żryj to. No jedz, no czego ty nie rozumiesz?
Sam co to jest? Ja nie będę ziemi jadł.
Masz to w pier... nie czaisz? Dla ciebie przygotowałem, jedz to. No jedz! Na co się patrzysz?
Co mogę zjeść? Co mogę zjeść, patrz.
Tylko dokładnie, żeby wszystko, żeby nie było.
To mogę zjeść ze stołu. Ziemi ja nic nie jem. Dla cię...
No jedz to jem! Chcesz jeść to bez zębów?
A co jak nie zjem?
Bez zębów chcesz jeść? Mam ci je wszystkie powybijać?
No i co mi zrobisz?
Czy co?
Ty mi wybijesz zęby.
Jak nie ja, to ktoś inny to zrobi. Jeszcze raz coś powiesz. Jeszcze raz matole, tępy, durniu, robalu, najgorszy, społeczny.
Dobra, dobra. Patrz, jem.
Masz na kolanach to żreć.
Patrz, jem. Na kolanach?
Czaisz? Bo cię zmuszę do tego. Tak, no.
A ja, ja muszę, tak? W tym filmie, tak?
No, no niestety, no.
Musisz. Jedz to. Z ziemi.
Ja też nie jestem zadowolony.
Dobrze, panie.
Szybciej.
Dziękuję ci, panie.
Masz mi podziękować, tak.
A...
Przesadzasz, dredziarz, nie? Prze...
Że ci daję jedzenie. Dziękuję.
Dredziarz, przesadzasz! Przesadzasz, słyszysz? Czemu on to jest z ziemi?
Smakuje tak samo w sumie.
Dredziarz, przeginasz pałę.
Przesadzam? Co?
Przesadzasz.
Ja przesadzam?
No a kto przesadza? Ja?
Sugerujesz, że ja przesadzam?
No stary, on to jest z ziemi. Jak jakieś zwie...
Żryj to z nim, klękaj, teraz.
Że co?
Jedz to, masz to jeść. Powiedziałem ci coś?
Stary, ja nie będę jeść z ziemi.
Musisz jeść!
Co ty nie będziesz robił?
Musisz jeść, musisz, musisz jeść.
Daj mi kamerę, daj kamerę, ja wezmę.
Adam.
Wziąłeś kamerę?
Ja trzymam, ty musisz jeść.
Weź kamerę.
Stary, ja nie będę jeść z ziemi.
No, a mi kot?
Ale do czego ty mnie zmuszasz?
Na ziemię, pajacu, społeczny, najgorszy. Tempoto chodząca.
No musimy się go słuchać cały dzień.
Jeszcze ci coś powiedzieć? Ostatnie ostrzeżenie. Schodzisz na dół, bo zaraz będziesz to wciągał nosem, rozumiesz? Chcesz to wciągać nosem?
Masz pianki jeszcze, jak chcesz. Chcesz?
Hubercie, może chciałbyś się napić?
No. Wszystko ma być wylizane.
Nie no, dredziasty. Nie rób już im tego, no. Chociaż trochę się zlituj, stary.
Ale niedobre są płatki z sokiem.
To jaszczur i tak wszystko.
Pierdolę z witaminą C. Problem e, dopłatek z sokiem e, pomarańczowym?
Dobra, maczam! Maczam w soku!
Ty jesteś, z ciebie słyszysz?
Dobra.
Jeszcze się, jeszcze się rzucasz? Do, dobrze wiem, do czego jesteś zdolny. Masz to zlizywać jak kot z parapetu.
Jako?
Ue, o, fu. Stary, zlituj się.
Dobra, nie nagrywaj tego. Szybciej.
Ja wiem, że dzisiaj jesteś...
Zabraniasz mi odbijać piłką, tak? Po co tyle tego?
Yy, ponieważ sprzątam. A to? No dla wszystkich.
To sprzątaj szybciej. Jak pobrudzę, to sprzątasz. To też zaraz ma być posprzątane. Nie myśl, że nie. Kto inny będzie to sprzątał, jak nie ty.
Oj, dredziarz, naprawdę, wszystkim możesz się rozkazywać, ale nie mi.
Po co tyle tego?
No dla wszystkich jest obiad, wszyscy muszą zjeść.
Nie pyskuj.
Tak czy nie?
Dzisiaj jem tylko ja.
No tak, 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 dobrze.
A wy będziecie się patrzeć, jak jem.
Dobrze. I będziesz się, a ty będziesz się na resztę patrzył.
Jak będę to konsumował. Muszę wam pokazać, jak się je. Jak je prawdziwa, prestiżowa osoba, jaką jestem ja.
Nie, ty nie umiesz jeść. Ale wszyscy dostaną obiad.
A wy jesteście tylko zwykłymi, najgorszymi robalami. Dlatego te ziemniaki są tylko dla mnie. Ten sok jest dzisiaj tylko dla mnie, ta woda jest tylko dla mnie, te żelki są tylko dla mnie.
Dobrze.
Wszystko, co jest w tym domu, używam tylko ja. Nie macie prawa nawet tego dotknąć.
Dobra, już się zamknąłeś?
Czyli ja nie muszę tego trzymać?
Nie, musisz to trzymać, bo ci każę. To jest różnica. Rozkaz to jest różnica. Uważaj na karła, ponieważ on mi niesie sok. A jak zrzuci ten sok, to on będzie musiał mu przywalić, tak? Zostaw to.
Mam go zrzucić?
Zostaw. Nie, kara.
Ja nie chcę nic robić.
Kara. Kara, ona ma karę.
I co mam robić?
Zasłużyła.
Co mam jej zrobić?
Zasłużyła na karę.
Ale co mam jej zrobić?
Widziałeś, jak się zachowała do mnie?
Ale ja jej nie uderzę, to jest kobieta, ja jej nie uderzę.
Sprzeciwiła się. Ale nie masz jej bić.
Ale dredziarz, co ty próbujesz?
Ma mieć karę.
Ale jaką karę i co mam jej zrobić?
Ty chcesz mi dać karę?
Wychodzisz z domu.
Nie.
Wychodzisz z domu.
Stary.
Nie.
Musisz ją obezwładnić.
Nie, ja robię obiad.
No stary, no sam mi kazałeś płatki jeść, także musisz się słuchać go. Musisz ją
Ja kazałem?
Słuchaj, dredziarz.
obezwładnić i wyprowadzić z domu.
Przepraszam bardzo, wy się słyszycie?
Ja robię obiad.
No stary, musisz ją obezwładnić i wyprowadzić z domu.
Czy wy się...
Nie obezwładniaj, chodź Wiola po prostu.
Wy, wy, wy... dziesięć minut kary na dworzu.
Zostaw mnie, nie dotykajcie mnie!
dziesięć minut kary na dworzu.
Ale ona ma nóż w ręku.
Przemyślisz swoje zachowanie, przemyślisz to, co zrobiłaś źle i dopiero później będziemy mogli rozmawiać.
Nie
Dobra, Wiola, chodź.
W jakikolwiek sposób.
dotykać mnie, nie dotykać mnie.
Obiad robisz tylko dla mnie i nie
Chodź, Wiola.
Nie dotykać mnie!
pyskujesz do mnie. Jeszcze raz zapyskujesz. Jeszcze raz zapyskujesz.
Ty zaraz jak zapyskujesz, to zobaczysz!
Odłóż ten nóż.
Nie.
Odłóż ten nóż.
Nie.
Masz się mnie słuchać.
Dobra, ja, ja to zrobię na patencie. Ja to zrobię na patencie swoim sposobem, żeby wyszła,
Nie.
Dobra, dobra, zaraz
Nie!
ja to zrobię.
Ja robię obiad i mi proszę nie przeszkadzać.
fagata przyjdzie.
Nigdy mi nikt nie przeszkadza. I teraz ty też mi nie będziesz przeszkadzał. Bo inaczej będziesz, kurde, suchy, zwykły chleb rzucał.
Nie wiem, ma?
No nie! Nie, kurwa! Ty mi chyba jaja robisz!
Kara,
Chodź, Wiola, chodź, Wiola.
Wypier...
Wiola, chodź.
Ja mam tylko, że to jest film. Strój mi... Nie, zostaw.
Chodź, Wiola.
No, no, mnie!
No ale co ja mam zrobić?
Jezu, mój sok!
Adam, bo będziesz miał problemy.
Stary, przesadzasz.
Za dziesięć minut ona przychodzi i kontynuuje jedzenie, więc...
Stary, nie każ mi używać do nikogo przemocy, ja nie chcę tego robić.
Yy, więc przestań, ona, co ona w ogóle do mnie mówi w ogóle? Ona zaraz przyjdzie i będzie dla mnie gotować. A ona mówi, że będę jadł such, suchy chleb z masłem.
Stary, ale pamiętaj, stary, ja tylko ci przypominam, że masz jeden dzień kontroli, a jak się skończy ten dzień, wszyscy będą na ciebie źli.
I będę jeść, bo jestem głodny.
No, to prawda.
Nie, nie będziecie na mnie źli. No co ty?
Nie, no co ty, w ogóle.
Może tylko troszeczkę.
Wcale.
Kontroluj to, co robisz, bo przeginasz.
Zwracasz mi uwagę?
Nie, tylko sugeruję, jako dobry kolega.
Zamknij mordę. Za dziesięć minut ona tu wchodzi i ma mi zrobić jedzenie.
Może by się wpuścił już, co? Minęło pół godziny.
No wpuść ją.
Puść ją, stary, no kurde, przyziemi się i będzie. A to i tak jeden dzień tylko rządzi.
W ogóle wyciąż się w to nie bawię.
Jeszcze jedno słowo.
Nie dotykaj mnie.
Jeszcze jedno słowo.
To co mi zrobisz?
Paweł, co? Podoba ci się koleżanka?
Ale co ty robisz, stary?
No, co?
Tak?
No.
Adam, weź tatę.
Ale stary, co ty robisz?
Nie, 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 nie.
Możesz się ogrzać.
O, chodź!
Ale...
Stary.
Ale stary!
No ale po co gdzieś idzie?
Ale to jest jego dziewczyna. A, czy, a
Stary!
Chodź, spokojnie.
jak ty byś się czuł, jakby on tak kazał twoją dziewczynę?
Agatka, nic się nie stanie.
Stary, on dotyka moją dziewczynę.
To jest twoja dziewczyna?
Będzie dobrze wszystko, ale po co idziesz tam?
Serio?
Stary.
Co się dzieje?
Współczuję. Co?
Co, co się dzieje? Czemu ona ucieka? Musisz jej coś powiedzieć, żeby nie uciekała.
To się coś nie pomyliło?
Stary, to jest przesada.
Troszeczkę?
Tobie się chyba pomyliło.
Puść go.
Kochanie, to już jest koniec. Ja nie chcę, żeby on kontynuował.
Puść go, powiedział, puść go.
Ale to nie chodzi o to. Słuchaj, zaraz znowu cię wywalę z domu.
To mnie wywal, że wolę być wywalona niż z tym małym zboczeńcem.
Ale nie możesz go trzymać. Dlaczego?
Słuchaj, teraz klę- masz klękać.
No chyba cię pogrzało, stary.
Musisz przeprosić.
Ch- chyba cię pogrzało.
Przeproś.
Chyba cię pogrzało.
Przeproś na kolanach.
Chyba cię pogrzało.
Pozwolisz mi się tak zachowywać?
Na kolanach masz przepraszać.
Dobra, ja wychodzę z stary z chaty, nie? To jest przesada.
Masz mnie przeprosić.
Dobra, wychodzimy, Agata, wychodzimy. Stary, y, ja wychodzę z chaty normalnie z Agatą i ja nie będę z tobą.
Ona jest jakaś tępa.
Potrzymaj kamerę, ja w tym nie uczestniczę.
Czemu ona y, się mnie nie słucha?
Możesz mu zabronić.
Ej, ale...
Nie może mi zabronić, nie może mi zabronić, bo nie ma pełnej kontroli nade mną.
Maciek, Maciek. Ty tak nie jesteś potrzebny.
Bierz sobie kamerę. Ja stąd wychodzę, nie, stary?
Leszczu.
To jest pieprzone, pieprzone, pieprzone przegięcie.
Jak się wygania frajerów z chaty?
Ale ja ci to mówiłem od początku, że tak.
Jak się wygania frajerów z chaty? Zostawiasz mi wolny dom? Zrobię tu imprezę. Pozdro.
Trzymaj.
Dzięki. Przykro mi, Karzełku, że nie mogłem ci pomóc.
No cóż, chociaż tyle.
Jak będziecie się grzecznie zachowywać, to będę wam na rękę.
Ty będziesz grzeczny?
Nie, nie będę grzeczny, ale będę wam na rękę.
Ale to jest przesada, stary, trochę. To, to jednak była jego dziewczyna.
Czemu?
I dalej.
<laughs> Dziewczyna? Nie powiedziałbym. No. Dzisiaj może być ten pokój mój.
Stary, czemu?
Co?
Jak? To jest mój pokój.
Teraz mój.
Jak to? No, no dobra, no.
No.
To gdzie ja mam spać?
Czy ty naprawdę myślisz, że obchodzi mnie twój los w tym momencie?
Ale przecież mówię, że dla nas będziesz dobry, jak będziemy dla ciebie.
No ale w tym momencie nie jestem. Jak będę miał ochotę być dobry, to będę dobry. Na razie tak nie jest, więc dalej mi osu... Czułeś się czy co? Myślisz, że będziesz miał jakieś ulgi w stosunku do mnie?
No dobra, dobra, rozumiem. Okej, okej, rozumiem.
Wyobraziłeś już sobie za dużo?
No dobrze, przepraszam.
Dobry sok?
Idź po więcej, chodź. Co ty tu robisz? Pozwoliłem ci tu przychodzić?
To co, mam wyjść?
Masuj mi stopy.
Stop, mam ci masować?
Tak, muszę, muszę pomyśleć.
Mam jego grzyby masować?
No masuj te stopy, człowieku! Przypałętałeś się jak jakiś śmieć! Jak już tu jesteś, no to chociaż mi stopy wymasujesz!
Ale jak będę do ciebie przychodził, jak dobrze ci wymasuję, to ten?
Źle to robisz! Pokaż mu. Pokaż.
Będę mógł zjeść obiad
Co ja mam mu pokazywać?
Jak to się robi?
normalnie, nie z podłogi?
Nie, nie umiem. Znaczy on mi może wymasować stopy. Każesz mu? Każesz mu, żeby mi też wymasował stopy?
Ale będę mógł zjeść, jak tak ci pomasuję, tak?
Stopy?
No, bo ja musiałem jeść z podłogi. I lizać sok.
Co?
To co, stopy też chcesz lizać?
Ty chcesz lizać stopy?
Druga, druga teraz.
No mogę polizać, jeżeli tego pragniesz.
Wyjdź stąd.
Dlaczego? Źle masuję?
Jesteś obrzydliwy.
Nie, masz karę.
Za co?
Karę masz.
Za bycie obrzydliwcem.
Jak to?
Poczekaj na dole, przyjdę tam i masz karę. Drugą. Już dzisiaj.
Jaką?
Wyjdź stąd, śmieciu. Masz na mnie poczekać na dole. Karzeł! Gdzie jest ten sok? Gdzie jest ten sok? Żeby tam nie mam czekać!
Boże, ty to widzisz, jak on się poczuł?
Numerka!
I love it.
Widzisz to?
Idioto!
Ty lubisz, jak ktoś się tak poczuwa?
Mały!
Lubisz to? Lubisz, jak ktoś jest taki dominujący? Ty, dredziarz, ja mam dla ciebie nowinę, bo ona lubi, jak ktoś jest taki dominujący jak ty.
No, lubię, lubię.
Sok czekać, kurwa, trzy minuty.
Już jestem.
Ty stary, ale zobacz, jak jej się podoba.
Stabilnie trzymaj tacę.
Jak jej się podoba to, że jesteś dominujący, widzisz to?
Dobra, szklankę wezmę. Za czterdzieści minut przyjdziesz, dasz mi więcej soku.
Mhm. Ile? Dużo?
Dużo więcej.
Rozumiem.
Nową szklankę. E, zaraz zejdę na dół, puszczę Wiolę, żeby mi zrobiła jedzenie. Ty przez ten czas masz przygotować dużo, dużo soku, ale za czterdzieści minut.
Okej.
Wszyscy wychodzicie.
Ale po co ci ty, będzie tyle soku?
Oprócz ciebie. Co?
Po co ci będzie tyle soku?
Bo będzie mi się chciało pić. Mam ci się usprawiedliwiać z takich prostych rzeczy? Że, że chcesz
Ale ty jesteś
A,
Będzie zmęczony.
się napić?
zmęczony będzie.
zmęczony? A ty czytasz w jego myślach?
Wypier... z pokoju.
No, no stary, troszeczkę kulturki. No dobra, okej. Idę.
Wyjdź stąd, pajacu, rozumiesz?
Dobra, idę już, spokojnie.
Przyszykuj ten, ten sok.
Spokojnie.
Zaraz tam schodzę, otworzę Wiolce. Widzimy się yy, za dziesięć minut.
Dobrze. Tak jest. No. Stary.
Teraz mnie słuchać, tak? Słuchacie mnie? Porządek ma tu być. Co to za burdel? Jak ja mam tu siedzieć, przybywać z wami?
No Wiola nie posprzątała, bo ją wyrzuciłem.
Macie posprzątać, wszyscy, no ruszaj, wstawaj się, do co się patrzysz, na telefonie siedzisz.
Ale
Konfiskuję ci ten telefon.
Mogę wpuścić Wiolę?
wywaliłeś Wiolę, to co?
Wpuść Wiolę właśnie, bo ona zamarznie, stary. Wpuść ją w końcu.
Do garów.
Dłużej się nie dało. Dłużej się nie dało. Wiesz, jak mi jest zimno?
Do garów, raz. Tam, głodny jestem, jeść mi się chce.
Kiedy się ten dzień kończy?
No, chyba po północy, tak?
Jeszcze nie chcę się nawet z tobą kłócić.
No sprzątacie tu czy nie? Co się tak patrzycie, pachoły?
Spokojnie.
No jak mam być spokojny, no? Jak ja mam być spokojny, jak schodzę na dół, nie ma mnie czterdzieści minut i w tym czasie nic nie jest zrobione.
Ale jak to jest...
Burdel jak jest, to jest dalej. Dobrze, że chociaż płatki ktoś posprzątał, pomyślał. Kto płatki posprzątał?
Jak to jest możliwe?
Ja, panie, ja zjadłem.
Dredziasty.
Gówno zrobiłeś. Do sprzątania.
Ja zjadłem.
czterdzieści minut byłeś w pokoju, dlaczego ty się nie odstresowałeś przez ten czas? Dalej jesteś taki spięty, o co chodzi? Co ty mu zrobiłaś?
Rozmawialiśmy tylko.
Rozmawialiście.
To była tylko rozmowa. Jak ja jem, patrzycie. Możecie jeść wtedy, kiedy ja zjem.
A ja co będę jadł?
Masz. To dla psa.
Cebulę?
Żryj.
Mam to zjeść?
No tak, karę masz. Nie czaisz? Trzeba nie... Mogłeś się nie denerwować. Teraz będziesz żarł cebulę.
Daj zjeść. Ale daj zjeść Maćkowi też coś.
Maciek zje na końcu. Czemu mizerii tu nie ma?
Bo nie chciałeś. Mówisz, że przesolona.
To mogliście zrobić nową, nie przesoloną.
Dobrze, Wiola zaraz zrobi.
Chcę drugą.
Wiola zaraz zrobi.
Mogę wstać?
Gdy ja jem, ty się nie odzywasz.
Ale chciałam ci domówić serial.
Jesz ze mną.
Dobrze.
Nie czaisz? Możesz być cicho? I się już nie odzywać?
Nie.
Cisza. Jak zjem, to zrobisz mi drugą.
Masza, mam do ciebie sprawę.
No.
No bo sama widzisz, że wpadłaś dredziarzowi w oko.
No.
No, no i czy byś mogła się zająć nim do północy? No my wszyscy ciebie prosimy o to.
Nie wiem, nie wiem.
Ale prosimy cię, no bo on, on nas inaczej zabije. Zobacz, do czego tu już dochodzi.
No ale ja na przykład lubię patrzeć, jak się nad wami znęca.
Jak lubisz patrzeć, jak się nad nami...
No lubię. Sprawia mi to przyjemność.
Aha, no ale no to prosimy, chociaż zrób to dla nas, że cię prosimy o to. No proszę, ja ciebie też proszę.
Dobra, ale musisz klęknąć i mnie poprosić.
Jak uklęknąć?
No klęknąć na kolana.
Ale z jakiej racji mam uklęknąć? No sama widzisz, co się dzieje.
Klękaj, k***a, klękaj!
Nie, nie ma opcji. Nie, nie uklęknę.
Tak.
Ale sama widzisz, co się dzieje, no. Dlaczego ty taka jesteś?
Dobra, to przeproś mnie dziesięć razy. No już!
Mm.
Mam się nim zająć, czy nie?
No dobrze, okej.
Przepraszaj.
No dobrze, no przepraszam. Ale za co cię mam przepraszać?
Dziesięć razy.
Za co?
Grzecznie.
Ale za co?
Nie pytaj się za co, tylko przepraszaj.
No dobrze, przepraszam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Przepraszam. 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 Przepraszam.
Ale pokorniej.
Przepraszam.
Sześć, Sześć.
Przepraszam. Przepraszam.
Sześć.
Jak sześć?
Dobra, siedem.
Przepraszam.
Osiem.
Przepraszam.
Dziewięć.
Przepraszam.
I dziesiąty taki... Przepraszam cię, Masza kochana. Najsłodsza.
Przepraszam cię, Masza kochana.
Dobra.
Musisz dać radę. Wierzę w ciebie.
Hej, kochanie, co tam robisz?
Słucham? Oła.
Dredziasty, to jest trochę przesada. Czemu ty siedzisz...
Co tam robisz? Z tymi brudasami?
Czemu siedzisz na jaszczurze?
Oh, nic.
Ale bliżej niego stań.
Dobra, już, już, już.
Żeby miał bliżej, żeby nie musiał e, ręki tak wyciągać daleko.
Dobra, wszyscy, wszyscy zjedli?
Ale się nie odzywaj.
Wiola, już, okej, już za, za mocno, przesadzasz już.
Chodź, chodź,
Za mocno. Chcesz pomóc, a wychodzi jak zawsze.
Boże, zostawcie go, Boże, brudasy
Ale ja nie chcę ci pomagać.
Taka pomoc właśnie, nawet wymasować porządnie nie potraficie.
obrzydliwe. Chodź, chodź.
Co?
Chodź, idziesz ze mną.
No idę już, idę spokojnie. Odłóż tą tacę, możesz już zjeść.
Ej, mam iść... Mam iść z kamerą za tobą?
Tak, zjedz normalnie.
Nie.
Tylko jaszczurowi nie dawać, bo ma karę. Dzisiaj nic nie zje.
Okej.
Już z ziemi ja.
Panie mój najdroższy.
Jeszcze do kamerzysty muszę zadzwonić.
Panie mój najdroższy, czy mam iść z kamerą?
Muszę zadzwonić, gdzie on jest.
Mogę zostać tutaj?
Nie wiem, w dupie mam ten film, idę odpocząć.
Chodź!
Dobrze. Ej, to już zaszło za daleko, naprawdę.
Co zasłuża daleko? Widzisz, co ja muszę jeść?
No widzę.
Widzisz to?
No resztki.
To jest przesada, no słuchajcie, co on z nami zrobił.
Resztki fajnie.
Zobaczcie, on w ogóle nie miał obiadu, jaszczur jadł cebulę i płatki z dołu, jej kazał iść na dwór, mi kazał masować stopy. Słuchajcie, zostało półtorej godziny, musimy się na nim zemścić. Co wy na to?
Dobra, nie, nie krzycz tak, nie krzycz tak, bo usłyszy, cicho.
Ja tam lubię cebulę.
Ale najpierw to musimy zadzwonić do Kamusia i go poinformować, że to zaszło za daleko już.
Kamerzysta przez niego z domu wyszedł.
Ale każdy wiedział, jak to będzie dredziarze.
No tak, no ja też wiedziałem od początku, że tak będzie.
I tak, uwierz, że jest lekko. Uwierz, że nie jest jeszcze wszystko, co dredziarz może zrobić.
Tak? Że jest...
Uwierz, że nie wykorzystał tego.
Ja pierniczę, do czego ten człowiek jest zdolny w ogóle.
Ale on nas poniżył.
No trzeba się, po północy trzeba się na nim zemścić, ale teraz zadzwonimy do Kamusia i dowiedzmy się, gdzie on w ogóle jest. Przecież on wyszedł
No dobra, no to ja
A co jak kamerzysta nie przyjedzie?
bez kurtki, bez niczego, z fagatą.
A co jak kamerzysta już nie przyjedzie?
Nie, kurtkę ma w samochodzie. Dobra, ja już do niego dzwonię i pytam się go, gdzie jest i żeby tu przyjeżdżał, bo to już jest przesada.
No co? Co ci powiedział?
Ja nie mam do niego siły.
Ale co ci powiedział?
Że mamy sobie radzić sami.
Jak mamy sobie radzić sami?
No tak, że on przed północą nie wraca i mamy sobie radzić sami i że on ma to w dupie.
No, ale dobra, okej, mamy sobie radzić sami.
Że mamy sobie go znosić.
No to, no to nie, bo...
Ale to jest kretyn, no dlaczego on w ogóle nas to zostawia? To przecież to on wszystko prowadzi.
Okej. Ale dobrze, Wiola, spokojnie, spokojnie, to po dwudziestej czwartej dredziarz już nie rządzi, wyrzucamy go z domu. Na całą noc, na całą noc.
O, myślisz, że on się tak da łatwo wyrzucić?
Ale wyrzucimy go z domu. A co, nas jest mało?
Proszę cię.
Nas jest mało, zobacz, ile mamy chłopa. Damy radę, to na luzie.
No ty dasz radę. No ale dlaczego, ale jak tak Kamuś w ogóle może
Ale pójść tak samo dasz radę, radę.
Słuchaj.
robić?
Zniszczymy go.
Ale jak tak Kamuś może robić, to przecież on tutaj szefa nas po prostu zostawi i jest tym glejajadem!
Musimy. Wiola, nie przejmuj się, będzie dobrze, zobaczysz. Po dwudziestej, po dwudziestej czwartej będziesz mogła się cieszyć nieszczęściem dredziarza.
Nie się.
Zamknijmy się w pokoju na te dziewięćdziesiąt minut i tyle.
Ty, słuchajcie.
I przetrwamy.
Słuchajcie, zamykamy się wszyscy w pokoju, zanim się nie skończy czas i będziemy się mścili.
Ale, ale muszę wam o czymś powiedzieć, bo ja poprosiłem Maszę, żeby się nim zajęła do dwudziestej czwartej, więc spokojnie.
Ja chcę stąd wyjść.
No. Ale czy ona tak potrafi się takim zwierzęciem zaopiekować?
I co? Którą już mamy godzinę, Wiola?
Długo jeszcze?
dwudziesta trzecia trzydzieści trzy. Jeszcze pół godziny.
Ale na szczęście Masza się nim zajęła, tak to chociaż nie chodzi i nas nie szuka.
Dobrze, że, że nas nie szuka jeszcze.
No, no tak to nas nie szuka i się nie czepia do nas.
Gdzie jest ten Kamuś?
Nie wiadomo, co by mu przyszło do głowy.
On ma nas w dupie.
On, on tak jak...
Cicho, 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 cicho. Cicho, cicho, cicho.
Zamknął drzwi.
Tak.
Niech tylko minie to pół
Ten, ten Kamuś to zawsze taki jest. On nas, nas wyjebie, a sam się wymiksuje.
No.
Zawsze tak. Ja do kalki wejdę.
No chyba nie.
Nawet nie wiesz, że takie jest pomieszczenie.
Maciek, patrz jak się chce.
Ja też tu nikt nie był. Ale jak minie północ, to na butach go stąd wywalamy. Na butach. Przez przypadek, przepraszam. Przepraszam, przepraszam.
Eee,
Wy, dobra, wrzucajcie teraz te jego rzeczy.
Tak, pranie. Ale my pranie robimy, dredziasty. Pranie robimy.
Chowaliście się?
Dobrze.
Robimy.
Przed panem?
Dobrze, przepraszamy, przepraszamy.
Na Się chowacie przede mną. Nie dotykaj mnie.
Ale-
Nie ma... Milcz.
Ja też mam iść?
Milcz.
Ja też mam?
Cicho. Dawaj tą kamerę. Na kolana, debilu. Ty, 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 ty i ty. Wszyscy. No klęczeć szybciej, no! Chowaliście się przede mną! Co ty sobie wyobrażasz, co? Tempa jesteś jakaś idiotka, głupia. Nie obchodzi mnie twoje pranie.
Ale ja chciałam...
Nie masz się z czego tłumaczyć. Ty co? Po co się chowałeś? Czemu się chowałeś, się pytam, po co?
Pranie ci wstawialiśmy.
W tyle osób? Pranie? Jedno pranie na tyle osób?
Tyle masz rzeczy, że trzeba.
Zamknij mordę. A ty to co? Posłuchałeś się?
Jeszcze niedawno byliśmy kolegami, a ty co, każesz mi klęczeć?
Nakłonili cię? Namówili? Nie, nigdy nie byłem twoim kolegą i nie będę.
Ja tylko klękam przed Bogiem.
A ty co? Gdzie masz tacę?
Ty nie jesteś.
Gdzie masz tacę się pytam? Gdzie jest taca?
Powiedziałeś mi, że mogę odłożyć.
Debilu! Miałeś zjeść i wziąć ją znowu do ręki, żeby mi ją dać.
Nie powiedziałeś weź znowu.
A ty co?
Tu już jest żenujące.
Trzymasz kamerę i co? I myślisz, że co? Że jesteś fajny czy co?
To jest żenujące.
Co jest żenujące?
Co ty robisz? To co ty robisz?
Klęczeć, masz klęczeć, rozumiesz? I zamilcz, nie odzywaj się.
Mogę już wstać? Proszę.
Zaraz już wstaniesz, nie marudź tak. No, no z czego się tak cieszysz, debilu?
Kolano nie boli, no ja ci
Z czego się tak cieszysz, no?
A co dalej będziesz robić?
No, jesteś ty zadowolony?
cały czas.
Kamerzysta ode mnie nie odbiera, on nawet nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo ma przerąbane. Jak bardzo...
No i co dalej będziesz robić?
W jakich jest ogromnych tarapatach. A ty co?
A wiesz, jaki ty jesteś? A wiesz, jaki ty jesteś?
Żenujące takie.
Nie no, nie jest żadnych tarapatów, co ty mówisz?
O!
Dobra, przestań pyskować! Ej, ale oddawaj kamerę!
Daj kamerę, daj, daj, daj!
Kamerę mi oddaj!
Daj! Co jest? Wynoście go! Wąż z tym śmieciem!
Kamerę, no oddawaj kamerę! Zostaw mnie, wywalisz mnie!
Wywalimy cię!
Jakim to prawem?
Na świeci!
Na, na swoje miejsce, proszę. Dobra, co ty robisz, człowiek?
To nie
Cześć! No to co? Nie ma go.
Weź, wynocha!
Zostaniesz na całą noc będziesz siedział. Całą noc.
Dzisiaj całą noc dredziarz spędzi na dworzu.
Nigdy więcej takich odcinków, nigdy nie ma.
O!
Wróciłeś! Teraz wróciłeś!
Dawaj! Co mi bezczelnie się zostawiłeś?
Co ty robisz w ogóle? Co ty robisz w ogóle?
Bezczelnie?
Co ty robisz?
Stary, poczekaj się północy.
Dobra, spokojnie, spokojnie, Wiola, spokojnie, Wiola, spokojnie.
Zostawił to jak zawsze!
Ale dobrze, jest okej, jest okej.
Fajnie było, Kozacko?
A nie wpuść ją na nie no.
Dobrze ci zrobiła?
Nie, spokojnie, Dredziarz zostaje dzisiaj na dworze całą noc.
Zasłużył sobie.
Pojechałem do, pojechałem tylko na miasto.
Dobrze ci zrobiła? Pytam się.
Ale mogliście też uciec, czemu nie uciekliście?
E...
Ale dlaczego ty nas zostawiłeś?
Tak, mogliśmy uciec. Chcieliśmy, żeby był odcinek dobry.
Co, zadowolona jesteś, glonojadzie?
Trener, zakończ ten odcinek i my się z nim policzymy po odcinku. Zakończ.
No i cóż, kochani, mam nadzieję, że końcówka filmu chociaż się wam podobała, bo...
Zakończę. Cały film się podobał, co ty mówisz?
Cześć!